Witam Was w nieporadniku poświęconym hodowli Drecko. Drecko to pełzające zwierzęta potrafiące przemieszczać się po ścianach i sufitach, stanowiące dla naszej kolonii źródło włókien. Przeciętny Drecko potrzebuje 12 kratek, aby nie mieć statusu confined, który uniemożliwi mu składanie jaj. Oznacza to, że w standardowej zagrodzie mającej 96 pól miejsca możemy trzymać jednocześnie 8 zwierząt, dopóki hodowla nie stanie się zbyt zatłoczona. Stworzenia te są zwierzętami bardzo długowiecznymi, potrafiącymi przeżyć całe 150 cykli. Oznacza to jednocześnie, że hodowanie ich na mięso może okazać się mało wydajne, ponieważ rozmnażają się wolno i żyją bardzo długo. Jajka Drecko wykluwają się bardzo powoli, w tempie zaledwie 3% na dzień. Po umieszczeniu ich w inkubatorze tempo rozwoju przyspiesza do 17% na cykl. Oprócz Grooming Station, które czyni budynek zagrodą, hodowla Drecko powinna także wyposażona być w Shearing Station. Drecko, który przejdzie przez maszynę strzygącą, zostaje pozbawiony reed fiberów. Są to włókna, które pozyskiwać możemy również z roślin, ale o tym w innym materiale. Raz ostrzyżony Drecko będzie mógł wyhodować nowe łuski tylko kiedy znajdzie się w otoczeniu chloru. Gaz ten jest niezbędny Drecko, aby ich wełna mogła odrosnąć. W odróżnieniu od większości stworzeń, Drecko nie odżywiają się dostarczanymi przez duplikantów materiałami, ale zjadają żywe, rosnące rośliny. Dlatego hodując Drecko musimy zadbać, aby w ich zagrodzie znajdowały się rośliny mogące stanowić dla nich źródło pożywienia. Drecko potrafią jeść pincha pepper planty, balm lily oraz mealwoody. Obgryzając rośliny, Drecko cofają ich postępy w rośnięciu, dlatego nie musimy dbać o to, aby wydawały one plony. Wystarczy, że rośliny na dowolnym etapie rozwoju będą przez cały czas rosnąć. Pamiętajcie o tym, aby wyłączyć auto-harvest, ponieważ jeśli rośliny rosnące na farmie Drecko zdołają wyrosnąć do końca, duplikanci zbiorą z nich plony, a rozwój rośliny zostanie wyzerowany. Uniemożliwi to Drecko obgryzanie ich. Każda z trzech roślin, którymi żywią się Drecko, ma inne tempo rozwoju, jednak różne są także ilości zjadane przez te zwierzęta. Powoduje to, że wszystkie rośliny mają w zasadzie tą samą wydajność. Po zasadzeniu trzech roślin w zagrodzie możemy wyżywić nimi 4 zwierzęta. Zatem pełna zagroda licząca 8 osobników będzie potrzebowała 6 roślin w dowolnej konfiguracji spośród tych trzech gatunków. Najprostsze do utrzymania są mealwoody. Rosną one stosunkowo szybko, aczkolwiek Drecko zjadają ich najwięcej. Dzięki temu, że mealwoody są bardzo łatwe w uprawie, możemy założyć opartą o nie hodowlę Drecko centralnie w naszej bazie.
Wystarczy, że do pomieszczenia napuścimy wodór, który będzie unosił się pod sufitem, natomiast poniżej linii wodoru znajdować będzie się tlen. Taka hodowla może być więc zwyczajnym pomieszczeniem, przez które duplikanci normalnie przechodzą i które wypełnione jest tlenem. Wodór musi jedynie unosić się pod sufitem, gdzie Drecko będą wchodziły, aby ich łuski odrastały. Uprawiając mealwoody, musimy jednak pamiętać o nawożeniu ich ziemią. Dużo bardziej opłacalne, choć trudniejsze w utrzymaniu, są balm lily, czyli lilie balsamiczne. Rośliny te wymagają podwyższonej temperatury pomiędzy 35 a 85 stopni Celsjusza oraz muszą znajdować się w atmosferze chloru. Oznacza to, że hodowla Drecko, które żywią się liliami, nie może być zwyczajnym pomieszczeniem znajdującym się gdzieś w centrum naszej bazy. Warto także zauważyć, że dziko żyjące Drecko najczęściej znajdują się w takim właśnie środowisku. Chlor, w którym rosną lilie, oraz wodór, w którym odrastają ich łuski. Trzecią rośliną, którą mogą się żywić, są Pincha Pepper Plant. Rośliny te jednak są najmniej opłacalne jako źródło pożywienia dla Drecko, ponieważ wymagają one zarówno nawożenia fosforytem, jak i podlewania dużą ilością brudnej wody. Jeśli zdecydujemy się karmić Drecko mealwoodem, mogą one złożyć jajka swojej drugiej wersji ewolucyjnej, Glossy Drecko. Glossy Drecko nie różnią się prawie niczym od swoich standardowych odpowiedników, jednak podczas strzyżenia zamiast wełny dają nam plastik. W odróżnieniu od swoich zwyczajnych odpowiedników, Glossy Drecko są nieco bardziej wybredne w kwestii pożywienia. Mogą się one odżywiać tylko mealwoodem i bristle blossomami. Bristle blossomy to rośliny, które wymagają oświetlenia oraz dużej ilości wody, dlatego bardziej opłacalny jest omówiony wcześniej mealwood. Najprostszym sposobem na pozyskanie Glossy Drecko, które będą generować dla nas plastik, jest więc założenie hodowli ze zwykłymi Drecko, w których zagrodzie umieścimy mealwoody. Pozwoli im to najpierw przekształcić się w Glossy Drecko, a potem odżywiać tymi roślinami. Warto zaznaczyć, że powstający z Glossy Drecko plastik ma bardzo wysoką temperaturę, około 40 stopni. Powoduje to, że jeżeli maszyna strzygąca znajduje się blisko upraw, to ciepło wychodzące z tego plastiku będzie promieniowało do otoczenia i spowoduje usychanie roślin w wyniku przegrzania, ponieważ mealwoody nie mogą rosnąć, jeśli temperatura otoczenia przekroczy 30 stopni. Warto jest posadzić je więc na przeciwnym końcu niż stacja strzygąca. Podczas jednego strzyżenia Drecko jest w stanie wyprodukować 150 kg plastiku. Z kolei łuski zwierzęcia odrastają w tempie 33%, o ile jest ono udomowione. Oznacza to, że każdy Glossy Drecko potrafi wyprodukować 50 kg plastiku na dzień. Dodatkowo obie odmiany Drecko wydalają jako efekt przemiany materii fosforyt, który jest świetnym nawozem wykorzystywanym w uprawie różnych roślin. Jest to dodatkowy bonus płynący z hodowli Drecko. I to już wszystko w tym materiale. Dajcie znać, jeśli o czymś zapomniałem i piszcie, jakie zwierzęta chcielibyście, abym omówił w kolejnych poradnikach.